Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak skanować sieć za pomocą polecenia nmap w Linuxie. Więc tak, aby skanować sieć za pomocą polecenia nmap w Linuxie, musimy oczywiście odpalić terminal, więc wchodzimy w Show Up i w terminal. Teraz tak, polecenie, czy też narzędzie nmap nie jest domyślnie zainstalowane na żadnej chyba dystrybucji Linuxa, więc trzeba je zainstalować. Robi się to za pomocą polecenia oczywiście sudo apt install nmap. Ja to robię na Ubuntu to będzie działać, na Debianie też to będzie działać. Na jakichś innych dystrybucjach typu Fedora może być tam inne polecenie, ponieważ tam się używa chyba sudo dnf install nmap. Ale tak, to nie jest ważne, jeżeli to sobie można łatwo znaleźć. I tak, klikamy Enter, instalujemy, zgadzamy się oczywiście, klikamy Y, jako że jest, czyli tak. I teraz tak, program się zainstalował. I teraz tak, możemy sobie to wyczyścić. Możemy sobie wyświetlić nasz adres IP, bo to może być dosyć przydatne. I teraz tak, mamy nasz adres IP tutaj, 10.0.2.15 z maską 24. I teraz tak, chcemy przeskanować pojedynczego hosta, czyli na przykład mnie. I tak, jak to zrobić? Po prostu nmap i podajemy adres IP, czyli 10.0.2.15. Klikamy Enter. I jak widać, mamy tutaj przeskanowanego mojego hosta. Jest to tak, starting nmap o danej dacie i godzinie, nmap scan report for Ubuntu.pl, czyli dla mnie 10.02.15, host is up, jak widać tak. Mamy 999 zamkniętych portów TCP, connection refused i mam jeden otwarty port, którym jest SSH. Czyli wszystko się zgadza. Jak przeskanować całą sieć lokalną? Można to zrobić w bardzo łatwy sposób. Tylko już trzeba mniej więcej wiedzieć, jak działają adresy IP, czyli mam tutaj maskę 24. Oznacza to mniej więcej tak, że pierwsze trzy te liczby są adresem sieci, te są adresem hosta, czyli jeżeli chcemy przeskanować adres sieci, to robimy 10, 0, 2 i tu dajemy 0 i maskę 24. Klikamy Enter, skanujemy i teraz tak. Przeskanowaliśmy sieć. Z racji tego, że w tej sieci jestem tylko ja, bo to jest maszyna wirtualna, a nie prawdziwy system, no to jest tutaj jeden host up, tak jak widać, przeskanowany w 3 sekundy. Jest dokładnie ten sam wynik, ponieważ mam tylko otwarte SSH i tak to mniej więcej wygląda, ale tak to mniej więcej działa. Możemy sobie na przykład doinstalować coś. Możemy zainstalować na przykład Apache sudo na szybko apt install Apache 2, żeby to pokazać, że faktycznie działa. Apache 2.
Klikamy Y, to nam się zainstaluje. Nie pamiętam, na jakim porcie działa Apache, ale zaraz sobie to zobaczymy. I teraz tak, przeskanujemy sobie jeszcze raz tą sieć, jak się to zainstaluje oczywiście. Teraz tak, jeszcze raz przeskanujemy. Jak widać, Apache to jest ogólnie narzędzie, które służy do tworzenia strony. I generuje on nam po prostu protokół HTTP, a protokół HTTP działa na porcie 80, więc jak widać, wszystko działa. Zainstalowaliśmy Apache 2 i się tu pojawiło. Możemy skanować tylko aktywnych hostów. Możemy skanować tylko aktywnych hostów w ten sam sposób, czyli nmap -sn, to znaczy tylko sprawdza, które hosty są aktywne, bez skanowania portów w tym momencie. I zrobimy to znowu w ten sposób. 10.0.2.0 /24, tylko że w tym momencie jestem nadal tylko ja aktywny, więc pokażę najprawdopodobniej tylko mnie, ale tak to wygląda. Host is up. Jak widać, jest tylko jeden. Usunęliśmy porty, po prostu przeskanowało 256 adresów, ponieważ maska 24 powoduje, że mamy 256 adresów dostępnych. Jest jeden host aktywny, którym jestem tylko ja. I tak to wygląda. Można też przeskanować konkretne porty. Czyli na przykład wiemy, że działa nam SSH i HTTP, ale chcemy przeskanować tylko HTTP. Jak to zrobić? Można to zrobić za pomocą polecenia nmap -p, czyli port, i skanujemy tylko port 80 z adresu 10.0.2.15. Klikamy Enter. Jak widać, jest widać, że jeden host jest aktywny i mamy ten adres, ten port 80 aktywny i w tym momencie, jeżeli wybraliśmy skanowanie tylko jednego portu, to SSH już nam nie pokazało. I teraz tak, możemy skanować usługę oraz wersje, które działają na otwartych portach. Robi się to za pomocą polecenia nmap -sV, to znaczy, że skanujemy wersję. I teraz 10.0.2.15. Tylko zrobiłem, jak widać tutaj n błąd w pisowni. Powinno być nmap na odwrót, ale tak. Jak widać, tak, oczywiście zrobiłem kolejny błąd, powinno tutaj być duże V, ponieważ, o, i teraz tak, skanujemy. Chwila tutaj była błędów, ale to nieważne. Skanujemy i jak widać mamy wersję. OpenSSH wersja jakaś 9.6, na Ubuntu Apache 2.4 2.4.5.8. Możemy to nawet chyba sprawdzić. Jeżeli sobie zrobimy sudo Systemctl status Apache 2, to jak widać, gdzieś tu powinna być wersja, czy nie ma wersji? Nie ma w tym miejscu wersji, no ale musimy uwierzyć, że się zgadza. Jest tutaj nawet, albo jest link do dokumentów, wersja 2.4, tu mamy 2.4.58. Ale tak to wygląda. Możemy też przeskanować system operacyjny danego hosta. Robi się to za pomocą polecenia sudo nmap. I teraz tak, system operacyjny minus i duże O i znowu 10, 0, 2, 15. Klikamy Enter i tak to wygląda. System, jak widać, Linux wersja 2.6.x, wszystko się zgadza. I możemy jeszcze zrobić tak zwane skanowanie agresywne, czyli wykonywanie agresywnego skanu, czyli sprawdza wszystko, wersję systemu operacyjnego, usług, skryptów i wszystkie takie inne rzeczy. Jeżeli użyjemy coś takiego, sudo nmap -a i 10.0.2.15, Enter, to chwilkę poczekamy, bo teraz może to dłużej potrwać, bo skanuje nam wszystko, <clears throat> co się da. Ale tak, jak widać, mamy tutaj SSH, mamy klucze, jakie są tutaj zrobione w systemie szesnastkowym. Mamy tutaj porty TCP otwarte, czyli SSH i HTTP. Mamy tutaj, jak działa ta nasza Apache. Mamy tak naprawdę wszystkie informacje. Niektóre powinny zostać znaczy powinny zostać prywatne, więc robienie tego na normalnym komputerze może być trochę ryzykowne, ale ja to robię na maszynie wirtualnej, więc tutaj nic się nie stanie i nie ma to większego znaczenia. I w tym filmie byłoby to wszystko mniej więcej, jak można używać polecenia nmap do skanowania, czego tak naprawdę się chce na Linuxie. Jeżeli film Ci się podobał, możesz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zapraszam na kolejne filmy.